Dzięki uprzejmości firmy Transcend na moim biurku kolejny rejestrator samochodowy. Jest to rejestrator oznaczony symbolem DrivePro sto. Otrzymujemy informację, że rejestruje on obrazy w rozdzielczości Full H D, ma przysłonę f jeden osiem, ma rozszerzony tryb nocny, ma sześć szklanych soczewek, które mają nam gwarantować jak najlepszą jakość rejestrowanego obrazu oraz wbudowany jest sensor, który będzie nam uruchamiał tak zwany tryb nieulotny. Również producent informuje nas, że kąt widzenia tej kamery to jest sto trzydzieści stopni, ma ona wbudowane złącze U S B dwa zero oraz razem z tym rejestratorem otrzymujemy darmową, gratisową kartę również firmy Transcend o pojemności szesnastu giga. Czyli decydując się na zakup tego urządzenia, nie musimy do niego dokupowywać żadnych dodatkowych akcesoriów. Wszystko mamy w zestawie. W pudełku znajdujemy dokumentację wraz z instrukcją obsługi. Kolejnym elementem zestawu jest uniwersalny zasilacz samochodowy pracujący w napięciu od dziesięciu do trzydziestu voltów. Będzie on nam dawał na wyjściu pięć woltów, jeden amper. Wyposażony jest on w czterometrowy kabel zakończony kątowym wtykiem mini U S B. Zgodnie z informacją na pudełku również w zestawie znajduje się darmowa karta o pojemności szesnastu giga. Następny element jest to przyssawka. Dzięki tej przyssawce będziemy mogli w łatwy sposób przymocować urządzenie do szyby oraz odpowiednio je wyregulować tak, aby rejestrowało nam ten obszar, który akurat potrzebujemy, aby był rejestrowany. W łatwy sposób jest to o, zwalniane, w łatwy sposób jest to zablokowywane, blokowane. Tak więc myślę, że tego typu rozwiązanie bardzo sympatyczne. Przede wszystkim ta przyssawka nie jest ogromnych rozmiarów, tak więc będziemy mogli możliwie wysoko takie urządzenie sobie zamontować. Kolejny element to już jest sam rejestrator. Jak widzicie, mnie się trafiło urządzenie tym razem nowe. Zaraz je tutaj z tej foliki rozpakuję. Mamy zabezpieczony również folią, em, element, który będzie nam rejestrował obraz. Tutaj również kolejna folia, która nam blokuje wyświetlacz. I jeszcze widzę na obwodzie kolejny element, e, zabezpieczony folią. Tak więc widzicie, jak powinno być fabrycznie nowe urządzenie, e, zapakowane. Udało mi się je rozpakować. Teraz możemy zobaczyć, jakie złącza mamy. E, Po stronie prawej, jeżeli będziemy już to urządzenie mieli zamontowane w samochodzie, mamy złącze U S B do ładowania oraz do synchronizacji z komputerem. Na górze mamy złącze, e, przyssawki. W bardzo prosty sposób ta przyssawka jest instalowana.
Jak widzicie, w prosty sposób jest instalowana i również w tak samo łatwy sposób możemy ją zdemontować, czyli możemy sobie przystawkę na stałe mieć na szybie, a w momencie, kiedy jest potrzeba tego urządzenia zdjęcia, w łatwy sposób sobie to odpinamy. Kolejny bok urządzenia jest gniazdo na kartę microSD. Jest przycisk, który będzie nam przechodził w tryb nieulotny, czyli w momencie, kiedy się dzieje jakieś zdarzenie drogowe, które chcemy zapisać tak, aby nie zostało nadpisane przez to urządzenie, przyciskamy ten przycisk i jest to w ten sposób rejestrowane. Na przodzie również mamy złącze, złącze otwory głośnika oraz gniazdo mikrofonu oraz samą soczewkę, za którą znajduje się matryca. Jak widać, już w nią palucha włożyłem. Na dole również znajduje się otworek, otworek, który jest opisany jako reset. Gdybyśmy mieli jakiekolwiek problemy z urządzeniem, to możemy je w prosty sposób zresetować. Panel przedni, wyświetlacz, cztery przyciski i zaraz zobaczymy, jak wygląda menu. Po podłączeniu zasilania widzimy od razu diodę, która nam sygnalizuje stan pracy urządzenia. Mamy możliwość wyboru języka. Zobaczymy, czy jest nasz. Aktualnie tą wersją, którą ja dysponuję, nie ma języka polskiego, mamy angielski, tak więc ja wybiorę angielski. Mamy możliwość ustawienia daty. Dzisiaj jest pierwszy, dwa tysiące piętnasty, szósty, trzeci bodajże. Po skonfigurowaniu daty już widzimy, że urządzenie rozpoczęło rejestrację, jest to sygnalizowane, mamy informację, jak długo już dany klip jest rejestrowany, mamy informację, że jest rozmiar Full H D, jest włączony mikrofon, bateria jest ładowana i mamy tutaj ilość zablokowanych elementów w pamięci tej nieulotnej. Mamy aktualnie zero zero na piętnaście. Przyciski aktualnie nam zmieniły swoje zastosowanie. Pierwszy przycisk to jest włączenie, wyłączenie mikrofonu. Drugi przycisk jest to wejście do menu, gdzie możemy sobie zobaczyć zarejestrowane obrazy wideo, zarejestrowane chronione pliki, to o których mówiłem, które będą nam się rejestrowały przy wyzwoleniu czujnika, czyli tak zwanego G-sensora lub przy przyciśnięciu ręcznie tego przycisku oraz fotografie, jakie żeśmy urządzeniem wykonali. Jak widzicie, menu czytelne, duże, łatwo będzie do niego dotrzeć z poziomu samochodu. Kolejny przycisk jest to przycisk ustawienia, szybki rzut oka na ustawienia. Mamy możliwość tysiąc osiemdziesiąt, siedemset dwadzieścia, trzydzieści klatek na sekundę. Możemy sobie delikatnie rzecz ujmując podnieść delikatnie jasność rejestrowanych elementów poprzez korekcję ekspozycji. Mamy długość klipu wideo. Ten klip będzie dzielony co trzy minuty, tak żeby można było w łatwy sposób te stare klipy nadpisywać nowymi. Mamy możliwość włączenia lub wyłączenia stopki czasowej na rejestrowanym filmie. Mamy możliwość włączenia i wyłączenia rejestracji dźwięku, włączenia lub wyłączenia rejestrowania w pętli, czyli no, standardowo to musi być włączone tak, żeby te elementy stare były nadpisywane tymi elementami nowymi. Jest również głośność wbudowanego głośnika i tak jak mówię, ten sensor, który będzie nam reagował na jakieś zdarzenia. Ja proponuję zawsze sprawdzić, jak ten sensor w danych warunkach się spisuje. Ustawię teraz na low, bo często włączenie jego większej czułości powoduje to, że po wjechaniu w dziurę nam te pliki automatycznie zostaną przeniesione do tej pamięci nieulotnej. Auto turn off, czyli możemy ustawić sobie, czy po jednej, czy po trzech minutach ma być wyłączany wyświetlacz, ustawienie daty i czasu, format oraz ustawienie języka. Kolejną opcją jest to częstotliwość mrugania światła. W przypadku Europy jest to pięćdziesiąt herców i tak jest to ustawione. I wyłączenie urządzenia w momencie, kiedy zaniknie nam napięcie na złączu U S B, czyli nie będzie podawane na złącze zapalniczki. W tym momencie jest dziesięć sekund. Kolejna opcja są to informacje, jaką mamy aktualnie wersję oprogramowania. Te wersje pewnie będą w upływie czasu nam mm, ewoluowały. Być może pojawi się obsługa polskiego języka. I kolejna opcja jest to formatowanie karty oraz aktualizacja firmware'u. Wykonałem kilka próbnych jazd z tym urządzeniem zamontowanym w samochodzie, zarówno w dzień, jak i w nocy. Akurat dzień mieliśmy dość przyjemny, dość jasny, można powiedzieć mega słoneczny. Pierwszy dzień tego lata, gdzie temperatura przebiła trzydzieści stopni, tak więc słońce bardzo silne. Widać, że kamera reaguje na zmiany, na zmianę natężenia światła dość gwałtownie. Widać takie delikatne mruganie, nawet w momencie, kiedy jedziemy prostą drogą, pada cień od lampy, kamera bardzo szybko na to reaguje. Nie schodzi to płynnie, tylko tak gwałtownie jest przełączana e, czułość elementu lub przysłona. Nie wiem, w jaki sposób jest to e, tutaj regulowane, tak żeby to było odpowiednio naświetlone. Oczywiście ten efekt będzie występował tylko i wyłącznie w, w warunkach super nasłonecznienia e, i nie jest on jakiś bardzo uciążliwy, żadne artefakty, żadne problemy e, z obrazem nie występują. Generalnie również problemów nie ma przy przejściu z jasnej, z bardzo jasnej scenerii do mniej jasnej, chociażby do parkingu podziemnego. Tu też ten element reaguje bardzo szybko, nie mamy żadnych problemów, jeśli chodzi o przystosowanie się kamery do oświetlenia bardzo intensywnego, a intensywnego troszkę mniej. Również prze-, przeprowadziłem sobie test wieczorny, wyjechałem koło dwudziestej pierwszej zobaczyć, jak to będzie wszystko wyglądało, bo istotnym parametrem takiej kamery jest to, jak ona rejestruje właśnie film po zmroku.
I okazuje się, że tutaj również wygląda to wszystko dość przyzwoicie. Faktycznie kamera ma dobrą czułość, nie ma tutaj żadnych zastrzeżeń. W, w warunkach miejskich tak naprawdę widzimy wszystko, wystarczą nam lampy, latarnie uliczne, które są poustawiane wzdłuż drogi. Również kiedy wyjedziemy poza teren zabudowany, urządzenie daje sobie dość dobrze radę, tylko i wyłącznie mając oświetlenie z samochodowych reflektorów. Sam strumień jest rejestrowany w formie M P E G, takie odczyty znalazłem sobie u siebie w programie edycyjnym. trzyminutowy klip zajmuje około trzysta trzydzieści mega. Również samo połączenie pomiędzy jednym a drugim klipem, jak przypominam, kamera tutaj w tym momencie ja ustawiłem, że dzieli nam obraz co trzy minuty, tak więc nie mamy żadnej utraty, jeśli chodzi o zakończenie jednej sekwencji, a połączenie z sekwencją kolejną. Również mamy możliwość włączenia lub wyłączenia w lewym dolnym rogu sygnatury czasowej, gdzie oprócz daty i czasu również nam się wyświetla nazwa urządzenia i jego model. Generalnie urządzenie zrobiło na mnie dobre wrażenie. Fajną opcją jest to, że mamy załączoną kartę microSD, nie musimy nic dodatkowo kombinować, nie musimy się narażać na zakup karty, która nie będzie współpracowała z naszym urządzeniem. Tak więc tutaj producent wyszedł nam naprzeciw, że wystarczy kupić cały pakiet i mamy kompletnie działające urządzenie. Przeprowadziłem również testy mikrofonu, aczkolwiek w momencie, kiedy robiłem tradycyjny mój test z odliczaniem, miałem mikrofon wyłączony. Niemniej jednak w, innych, w innym przedziale czasowym ponownie go włączyłem, ale wtedy była puszczona muzyka w samochodzie, tak więc nie będę tego włączał tutaj do prezentacji, bo zaraz się ktoś do mnie przyczepi. Niemniej jednak nagranie wyszło przyzwoicie, jak na warunki, jakie pozwala mikrofon umiejscowiony w takim rejestratorze samochodowym. Jest to, myślę, przyzwoity wynik. Nie jest ani super rewelacyjnie, ani jakoś słabo, tak więc jest tak, jak w rejestratorze być powinno i tutaj więcej nie możemy się spodziewać. Zachęcam do dzielenia się własnymi opiniami. Jeżeli używacie takie urządzenie, to również napiszcie, jak ono się u Was spisuje w dłuższym przedziale czasowym. U mnie ono funkcjonowało zaledwie kilka dni. Nie napotkałem żadnych problemów, pomimo tego, że było dość gorąco, również to urządzenie nie sprawiało problemów, nie wieszało się, wszystko było w jak najlepszym porządku, ale mimo wszystko zachęcam użytkowników, którzy dłużej z tym jeżdżą, żeby również pisali swoje, swoje opinie na temat tego urządzenia.